Wyłącza, kurde. E, witam, dzień dobry. Kłaniam się serdecznie tutaj właśnie, tutaj macham. Właśnie z, z ukochanej stolicy Polski, z ukochanej Warszawy. Jestem wszystkim, jestem tutaj w Warszawie Centralnej. Właśnie, witam jeszcze raz tutaj mocno. Właśnie jechałem tutaj z wycieczką, właśnie. I tak będę zwiedzał tak. Jestem tutaj, jest tutaj Pałac Kultury za mną. Tutaj jest cała panorama, tutaj o właśnie, pokazuję całą panoramę Warszawy. No i później udam się do Złotych Tarasu, gdzie właśnie yy, nazywam się Grzegorz Szymfeld, zamieszkały w Bogatyni, w województwie Dolnoślą-, w województwie dolnośląskim i zwiedzam stolicę Polski, Warszawę. Pokazuję całą panoramę. Później mam, yy, później zaraz udam się do Złotych Tarasu, może pójdę do kina. Później mam yy, seans planetarium na osiemnastą trzydzieści. Kupiłem bilet właśnie na siedemnastego czerwca, jeszcze jak byłem u siostry. Jeszcze jak byłem u siostry, to właśnie kupiłem bilet na siedemnastego czerwca. Po prostu, no chciałem po prostu pójść do planetarium. Planetarium było moim marzeniem. Niech to te planetarium i te zwiedzanie i ta moja wycieczka po Warszawie niech będzie w moich dniu pięćdziesiątych trzecich urodzin. Po prostu. Jak była zdobyta Śnieżka, później Kalisz, Kraków i teraz jechałem do Warszawy i chcę właśnie o to chodzi, jeżeli chodzi o planetarium. Dzisiaj mam planetarium właśnie siedemnastego czerwca na godzinę osiemnastą mam bilet do planetarium właśnie i później się udam do Centrum Nauki Kopernik i tam właśnie pójdę do planetarium i tam będę podziwiał również tajemnice kosmiczne, tajemnice yy, pełnego kosmosu, jak to się mówi. No, yy, planetarium. No i na razie planetarium mam na osiemnastą trzydzieści, to jest kupa czasu, bo dopiero jest po godzinie dziesiątej, tam yy, sześć z hakiem, ze siedem, tak można powiedzieć. No a planetarium mam na osiemnastą trzydzieści. No i taka będzie moja, będzie mój taki przebieg mój, mojej wycieczki.
Jestem Warszawą, no nie wiem, jak to.
No i tutaj właśnie jest ten Pałac Kultury, jeszcze raz jestem tutaj, za mną jest z tyłu Pałac Kultury, jest cała panorama jest e, Warszawy. No i za chwilę udam się do Złotych Tarasów, może pójdę do kina na film, nie wiem, że będzie ten film, yy, jaki tam, zaraz, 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 Piotruś Królik dwa. No i później po seansie filmowym w kinie, nie wiem, gdzie będzie, a jak nie będzie, no to, no to będę zwiedzał dalej po prostu, gdzie się da, po prostu, żeby korzystać z tej mojej miłej wycieczki po Warszawie. No i później Tak na osiemnastą trzydzieści, ale żeby być tak już po godzinie szesnastej, żeby po godzinie szesnastej być już e, tam planetarium, żeby nic tego, żeby się nie spóźnić na seans po prostu tak gdzieś koło siedemnastej, no bo osiemnasta trzydzieści mam po prostu ten seans, bo mam bilet e, na osiemnastą trzydzieści i mam dobre miejsce. No i później udam się do planetarium i będę właśnie w środku planetarium i właśnie w dniu moich pięćdziesiątych trzecich urodziny będę podziwiał piękny, piękny, wspaniały kosmos. Obłok pełnego, wspaniałego kosmosu, pełnej pan, pełny, pełnych tajemnic kos, kosmosu, jak to się mówi. No. I to byłoby na tyle. No to teraz co mogę życzyć? Raz sobie, no i może też i innym. No, miłego, miłej wycieczki, miłego zwiedzania i miłego pobytu w Warszawie, tak na jeden tego. Dopiero w sierpniu pojadę do siostry, bo pojechałby na weekend do siostry, ale lepiej nie, bo siostra by mnie by zjadła by żywcem nawet, bo niedawno byłem u siostry, to by się dowiedziała, że jestem w Warszawie, to mnie żywcem by zjadła. Po prostu. No. Ale no, no nic dodać, nic ująć po prostu. No. No chciałem, że, bo planetarium chciałem wtedy, później nie było dane, bo nie było jak, bo przez tą pandemię, bo tylko siedemdziesiąt osób puszczają. Chciałem wtedy, jak byłem u siostry, to chciałem skorzystać, chciałem wejść do tego planetarium, ale nie udało mi się po prostu. I musiałem kupić bilet na późniejszy, na siedemnastego sierpnia, ale siostra mnie odprawiła już w poniedziałek, bo miałem być do soboty, ale byłem jeszcze przez sobotę, niedzielę, bo siostra robiła grilla ze szwagrem, no i dopiero poniedziałek wróciłem do domu, no a bilet miałem już kupiony na siedemnastego, a siostrze nic właśnie nie mówiłem, no i właśnie specjalnie przyjechałem do Warszawy, żeby specjalnie tutaj, żeby zwiedzać te, no żeby spędzić czasy miłe chwile w Warszawie i tak dalej. No i później udać się, jak to się mówi, do Centrum Nauki Kopernik i tam, gdzie będę miał seans filmowy w planetarium na godzinę osiemnastą trzydzieści. To życzę sobie miłej, dobrej, przyjemnej wycieczki po pięknej stolicy, po pięknej Warszawie. Pozdrawiam wszystkich warszawian, pozdrawiam wszystkich tutaj w Warszawie. Warszawa mi się podoba, jest piękną stolicą. Warszawa jest git. Bardzo mi się podoba stolica Polski. Chciałbym zamieszkać w Warszawie po prostu. Warszawa to jest po prostu moje marzenie. Bardzo lubię Warszawę po prostu. I bardzo mi się podoba Warszawa. No.
No i nic dodać, nic ująć po prostu. Jeszcze raz ja jako Grzegorz z Bogatyni, jako ja Grzegorz Szymfeld z Bogatyni, pozdrawiam całą stolicę, ukochaną całą Warszawę i całą moją ukochaną polską ojczyznę. Dużo zdrowia i wszystkiego dobrego i błogosławieństwa również. I jeszcze raz zdrowia i wszystkiego dobrego. Hmm.